Coinsy na każdą platformę, płatność SMS, PaySafeCard oraz przelewem, a także 7% coinsów więcej z hasłem Lachu. Zapraszam na fifacoins.pl, link w opisie. Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku oczywiście Bohatera. Przed nami następne spotkanie, ale na początek zaprezentuję wam mój skład, bo ostatnio skończyliśmy na overallu 52 i teraz przeskakujemy na overall 54, dlatego że miałem zwycięstwo oraz miałem podwójny upgrade, także to widzieliście w poprzednim odcinku. Jeśli nie, to zachęcam, żeby to zobaczyć. Słuchajcie, tym razem postanowiłem przejrzeć wasze składy jak zawsze i trafiłem na bardzo fajny skład. Skład z naszej ekstraklasy, także przenosimy się troszkę w nasze rodzinne klimaty. No i zobaczcie, tak prezentuje się mój cały składzik. Tu mamy naszego bohatera, którym jest Piotr Kwaśniewski, 97 rocznik, 6 lat ode mnie młodszy, nie mam pytań, 78 pace'a, dwie gwiazdki weak foot i dwie skill move, to mi troszkę się nie podoba. Czy on gra dobrze w Piaście Gliwice, czy nie, możecie napisać oczywiście pod spodem w komentarzach. Cały skład prezentuje się w następujący sposób. Na bramce jest Wrąbel, który jest zawodnikiem Śląska Wrocław. Akurat ja tych zawodników praktycznie nie kojarzę. Mamy Jacha, mamy Silwę, mamy Pajnowskiego, na prawej stronie jest Witek. Dużo zawodników w ogóle z Wisły Kraków. Tak, dużo, aż dwóch. Bardziej chyba więcej z Jagiellonii. Nie, też dwóch. <laughs> Mamy Pawlika, mamy Kowalskiego, Haberek, tak, Kowalski Haberek. Tutaj mamy Zulciaka i na ataku jest Nowak, 85 pace, co za bestia. 9-4 rocznik, tylko strzały trochę słabe, ale jest git, na pewno wygląda lepiej niż Kwaśniewski Piotr. No ale teraz pora na overall 54, więc to on jest naszym kapitanem, już naszym bohaterem, tak jak widzicie też tutaj. Więc pamiętajcie o tym, żeby przysyłać jakieś fajne składy, bo ja przeglądam wszystkie komentarze i jak macie pomysły na następnych bohaterów, następne składy, to oczywiście wysyłajcie linki najlepiej do Futheada. Jeszcze jedna sprawa, zanim zaczniemy grać, pod spodem w opisie jest ankieta. Chciałbym, żebyście zagłosowali i wypowiedzieli się oczywiście pod spodem w komentarzach na ten temat. Zastanawiam się nad jedną jeszcze zasadą, czy ją zmienić, czy nie. Otóż teraz jest tak, że inni zawodnicy oprócz naszego bohatera mogą mieć taki sam overall jak nasz bohater. Zostajemy przy tej zasadzie, czy jednak zmieniamy tak, że nikt nie może mieć wyższego ani też równego overallu bohatera. Zobaczmy na skład naszego pierwszego przeciwnika w tym meczu. Oj! Mój skład polskiej ekstraklasy, który ma... Ile on ma overalla? Nawet już nie wiem, ale rating mojego składu nie może być większy i tak niż 50, nie wiem, 5, 6. I nagle wyskakuje koleś z całym składem złotym Bundesligi. Zobaczmy, początek meczu może być pierwsza bramka w drugiej minucie. <laughs> Ups, mamy 1-1. To się nacieszyłem długo. Szósta minuta spotkania, Chicharito, pierwsza jego wrzutka. Mój obrońca nie dał rady. No, może być jeszcze... Matko, co to był za strzał? Sam na sam gościu wychodzi. Dobrze, że w trybunę nie wykopałeś tam na aut. Piękna piłeczka do Nowaka. Nowak. Zobaczcie, to nie ma nikogo w polu karnym praktycznie. Strzel, strzel! Tak jest, Kwaśniewski! Pięknie, mamy 2-1 w 25 minucie i to jest chyba jego pierwsza bramka. Pierwszą strzelił Nowak, czy mi się wydaje, ale zobaczcie, jak zachował się właśnie Nowak, jak pięknie dograł. Bramkarz wydaje mi się, że mógł się zachować lepiej, ale to nie mój problem, tak jest, to jest pierwsza bramka Kwaśniewskiego. Prowadzimy 2-1. No nie, no nie, nie wyrobiłem szybkościowo i niestety mamy 2-2 i to jest dopiero drugi strzał na moją bramkę. Kurczę, szkoda, bo naprawdę obrona nie ogarnia w tym meczu, ale atak spisuje się u mnie naprawdę spoko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To była druga bramka Chicharito. Strzel, strzel, proszę cię. Nie, nie wpadła, ja już to widziałem w bramce. Patrzcie, jak ładnie wjechał w pole karne i słupek! Metalowy pręt w tym meczu pierwszy. Nowak po raz kolejny w polu karnym. Nowak i faulowany, to będzie rzut karny i szansa na drugą bramkę dla Kwaśniewskiego, dla mojego kapitana. No zobaczmy, Kwaśniewski, spróbujmy uderzyć w środek. Myślałem, że zostanie, ale na szczęście nie, mamy 3-2 i to jest druga bramka mojego bohatera, czyli Kwaśniewskiego. Strzeli? Słupek! No to drugi metalowy pręt w tym meczu. Jestem ciekaw, ile w ogóle będę miał metalowych pręcików przez całą serię. No, zobaczmy obok bramkarza. Dobi jeszcze, dobi do pustaczka, tak, 4-2. 64. minuta spotkania. Czy to jest kolejna bramka Nowaka? Czy to jest jednak ten zawodnik z Lecha Poznań, ten lewy skrzydłowy? Zaraz zobaczymy. Zulciak, tak, to jest ten zawodnik Lecha. Piąta? Słupek! No trzeci! No nie wierzę w to, jak to jest możliwe. Zobaczmy, jest szansa na kolejną bramkę Kwaśniewskiego, proszę wpadnij! No to mógł być upgrade kolejny! A, i to będzie bramka. Pięknie to obronił! Pierwsza jego dobra interwencja w tym meczu, także ja się cieszę. No, Kwaśniewski, biegniesz sam na sam od połowy. Wychodzi bramkarz, czy nie wychodzi? Boże, Kwaśniewski, co ty zrobiłeś, człowieku?
A teraz on ma sam na sam i on raczej tego nie zmarnuje i mamy... <laughs> Nie trafił na pustą. Próbuję strzelić tą kolejną bramkę Kwaśniewskim, ale coś mi nie wychodzi. Aczkolwiek Kwaśniewski w polu karnym, lewa noga, Kwaśniewski zablokowany, jeszcze spalony. No, strzel to Kwaśniewski, no ile jeszcze będziesz miał tych sam na sam? On nie chce strzelić trzeciej bramki, on nie chce podwójnego upgrade'u. Chyba że teraz, zobaczmy, Kwaśniewski. W polu karnym, Kwaśniewski to jest gol. No to uderz! No nie wierzę w tego typa! Ja pierdzielę, co on pijany jest, Kwaśniewski, bez jaj. No, a mój przeciwnik trafia i mamy 4-3. Kto to strzelił? Mkhitaryan. No i mamy koniec spotkania, jest zwycięstwo, ale jestem zły na Kwaśniewskiego, że nie trafił swojej trzeciej bramki, bo naprawdę miał mnóstwo okazji. No niestety nie wyszło. Nowak, man of the match, 9-8 ocena Kwaśniewski, dwie bramki strzelone, szkoda, że nie było właśnie tej trzeciej. Zulciak też strzelił swoją jedną bramkę, więc teraz pora na upgrade. Jeszcze zobaczmy sobie na statystyki, 15 strzałów moich, 10 strzałów mojego przeciwnika, po 8 strzałów celnych, ale posiadanie piłki lepsze po mojej stronie. No jak widać, skilla nie kupisz. No i pora pożegnać się z naszym polskim składem póki co, ale wrócimy jeszcze, myślę, w tej serii do Ekstraklasy, ponieważ to są fajne akcenty, bardzo dobrze mi się grało tym składem, szczególnie Nowakiem, który jest niesamowity i polecam wam go bardzo serdecznie. Jak gracie jakimiś brązowymi zawodnikami, tak żeby się pobawić po prostu, to weźcie sobie Nowaka. A teraz pora przeskoczyć na overall 55. No i naszym nowym bohaterem będzie Williams, 80 pace'a, 3 gwiazdki skill move, work rate high low, 51 strzałów, resztę statystyk również widzicie sami. To jest zawodnik Montreal Impact, zawodnik MLS, a tak prezentuje się cały skład, który zbudowałem pod niego. Mamy tutaj Jonesa, który ma 86 overalla i on mi przypomina właśnie takiego Nowaka, ponieważ jest lepszy, jakby tak popatrzeć na statystyki, jest lepszy od mojego bohatera. No ale to właśnie Williams jest moim bohaterem, więc to jego bramki będą się liczyły bardziej. Mamy tutaj jeszcze Belanda Gojeta, czy Gojetę, który ma nawet fajne statystyki, tylko szkoda, że oni wszyscy mają na razie tak mało gwiazdek, skill move i słabszej nogi. Mamy tutaj Martina, on akurat prezentuje się chyba najsolidniej z tej linii pomocy. Mamy tutaj jeszcze kolejnego zawodnika z MLS-u, zawodnika Filadelfii. Bardzo podoba mi się obrona, natomiast mamy Manele, mamy Robinsona i Okwonu. Tych dwóch środkowych obrońców naprawdę wygląda solidnie. Zobaczcie sobie ich tempo, 76. Myślałem, że myszkę znowu tutaj miałem na drugim monitorze. Mamy Samsona na prawej stronie, który kosztował 2000 coinsów aż i bramkarza, zawodnika również MLS-u. Jest to reprezentacja Kanady. Także idę szukać mojego drugiego przeciwnika i gramy teraz o awans do kolejnej ligi, także być może będzie kolejny upgrade.
No i zobaczmy na skład mojego drugiego przeciwnika w dzisiejszym odcinku. Co my tu mamy? Troszkę srebrem tutaj tak w oczy się rzuca najbardziej. 4-3-2-1 formacja. Mamy pomimo tego trzech złotych zawodników, jeden świecący, ale skład Szwedów, także bardzo interesujące. To jest fajnie trafiać na takie ciekawe inne składy niż standardowe BPL czy BBVA. Naprawdę, dlatego warto robić takie serie, dlatego ja lubię grać brązowymi zawodnikami, lubię odkrywać nowe bestie, lubię prezentować wam też przeróżne składy. A w tej serii najbardziej podoba mi się to, że co mecz macie inny skład, praktycznie co mecz, bo jeśli oczywiście nie wygram, to nowego składu nie ma. No ale co upgrade macie cały nowy skład, zmieniają się wszyscy zawodnicy, więc możecie zobaczyć mnóstwo składów. Nie jest to monotonne, nie jest to nudne, mam nadzieję dla was, także lecimy z kolejnym spotkaniem, chyba że tutaj się zacznie niezbyt przyjemnie, zobaczmy. Wow, było groźnie. Aha. Połączenie z moim przeciwnikiem zostało przerwane. No nieźle. No dobra, wyszukałem naszego kolejnego przeciwnika, nie wiem, co on tam robi.
So look at his team. It's a completely bronze team. I don't need anyone.
Chyba jakiś youtuber. Co on tam mówi? Mówi, że nikogo nie potrzebuje z mojego zespołu. Czyżby jakąś serię prowadził?
What he said was you can either do the first seven or the last seven. I'm going to do the last seven, I think. So yeah, I don't want anyone in the opening three matches. Should be good at passing.
Mówi, że powinien na lajcie wygrać tytuł dywizji 10? On jest w lidze 10?
Oh, this team's shite. Team is shite. Got a few golds in there as well. We've got, I don't know what it is. 3 golds.
No, pierwszy strzał na bramkę. Aj, aj, aj!
I think we might have a gold up front. Yeah, we do. This goes in now. No.
Brameczka, 1-0.
Screw you! Skip the cutscene! You scored a shitty little goal!
<laughs> Miałem tu gdzieś chusteczki, to bym mu dał, ale...
Bothered about your shitty little goal.
O, tam leżą, dobra, później.
Well, who cares if he's not hit it with power? Went in, end of! Oh.
Ej.
You have starter packs. Where are they?
Jak goś chucha! Jaka bramka! <laughs> Idę po chusteczki dla młodego. Wait. O, tu są. Trzymaj.
No, because they won't skip the cutscene. I'm not bothered about the cutscene. Piss abusers! Idiot!
Co to jakaś wiewiórka tam jest? Dawaj trzecią.
I'm quitting! I'm fucking quitting!
Dobra, ja muszę przestać, bo mi oskarżą za znęcanie się nad dziećmi, kurczę.
No, it's not.
<laughs> Oj, oj, oj. Pan tata wjechał znowu do pokoju, słyszę.
It's
No i po dzieciaku. No i dzięki temu szybkiemu zwycięstwu udało się awansować do kolejnej ligi. 12 punktów na moim koncie. I to jest liga teraz ósma, więc już mamy awans, także będzie podwójny upgrade. Oczywiście za wygrany mecz, no i za awans, także z overalla 55 przeskakujemy na overall 57. Lecę zbudować skład i widzimy się za chwilkę. Bardzo szybki upgrade, przeskakujemy z overalla 55 na 57, więc pora na naszą nową gwiazdę i będzie to Ansah, 75 pace'a, 54 strzałów, troszkę mało, skill move tylko dwie gwiazdki i słabszej nogi 3 gwiazdki, ale kosztował tylko 200 coinsów, więc mu wybaczam. A cały skład zbudowany właśnie pod Ansaha wygląda w ten sposób. Użyłem tutaj zawodników, którzy mają może troszkę mniej overall, ale naprawdę prezentują się bardzo dobrze, jeśli chodzi o statystyki. Jest Kelly Evans, który ma 84 pace'a. Chciałem mieć szybkie skrzydła i połączyłem go z Allenem, którym uwielbiam grać, jak wiecie. No i mamy też ciekawego zawodnika, którym jest Bowling, 81 pace'a, więc naprawdę to są bestie. Ten prawie 80 również pace'a. Mamy kolejnego Bere, 70 pace'a, ale inne statystyki bardzo fajne. Do tego w obronie Sharp, mamy Franksa, mamy Johnsona, którego już widzieliście u mnie. I na prawej stronie jest Litty, czy Lightly, nie mam pojęcia, jak to się wymawia, i jest jeszcze Dan na bramce. Ten skład prezentuje się naprawdę fajnie, 57 jest taka wyróżniająca się nasz bohater, nasza gwiazda. Teraz weźmy jeszcze tutaj, zmieńmy wszystko tak, żeby on wykonywał stałe fragmenty gry, także rzuty karne, ja sobie to ustawię na szybko i widzimy się zaraz w następnym meczu, bo będzie jeszcze jedno spotkanie oczywiście, dlatego że nasz przeciwnik zrage quitował w pierwszej połowie. No i oczywiście też soczek za chwilkę damy naszemu napastnikowi, naszej nowej gwieździe, naszemu nowemu bohaterowi, ponieważ jeśli przeciwnik zrobi rage quit, to należy się soczek plus 10 i zobaczcie, tak prezentują się teraz jego statystyki, 85 pace'a, 64 strzałów, no dałem gościowi plus 10, a strzały ma i tak słabe. To nie brzmi pocieszająco. No i zobaczmy na skład naszego przeciwnika następnego w dzisiejszym odcinku. 4-4-2 formacja, 43 zgrania, ale ma Walkera na prawej stronie obrony. Oj, to jest chyba jego największy pozytyw w tym składzie. Troszkę nie ma też zawodników wszystkich na pozycjach, więc to też plus dla mnie. No zobaczymy, jak będzie grał. Mam nadzieję, że będzie łatwe zwycięstwo, ale żebym się nie przeliczył. Będzie gol? 1-0, druga minuta spotkania, ale to wykończył. I to jest bramka naszego nowego... Tak jest! Opaska kapitańska. Specjalnie też po to właśnie daję te opaski, żeby od razu rozpoznawać moich bohaterów. No i mamy brameczkę na 1-0 i zobaczmy, czy uda się tutaj może strzelić kolejną tak szybko, to by byłoby fajne. Podwójny upgrade może, to jest cel na ten mecz. Zobaczcie, jakie ładne wejście w pole karne, mamy 2-0, 11 minuta spotkania. Pięknie. Nie udało się jemu, to może uda się temu. Mamy 3-0 w 28 minucie. Póki co idzie bardzo łatwo.
Tak jest, to jest druga bramka. Nawet w sumie się nie odzywałem, bo nie spodziewałem się, że to wpadnie. Po prostu podałem do tego zawodnika, uderzyłem. Zobaczcie, jaka to była ciężka pozycja do zdobycia bramki w ogóle. Ustawiony tyłem, strzał lewą nogą. No i mamy drugą bramkę, to jest 4-0. Tak, Ansah strzela swoją drugą bramkę, więc będzie naprawdę spora okazja na to, żeby strzelić jeszcze jedną. Mamy jeszcze całą drugą połowę, o ile mój przeciwnik nie wyjdzie. Chyba że uda mi się teraz. Aj, nie wyszło, chociaż jeszcze może coś w tej akcji będzie? Nie, jednak nic. A może? O, jaki faul, panie sędzio, to jest żółta kartka. Zobaczcie, lewa noga i to powinna być... Nie, słupek, to miała być bramka w wykonaniu mojego bohatera i niestety nie wyszło, mamy 5-0. No cóż, trudno, może w drugiej połowie się uda. No, dawaj teraz, strzel to. No i znowu trafia w słupek. Ja nie wiem, który to już dzisiaj jest słupek. Piąty, szósty, już przestałem liczyć. Jest, to jest ta sytuacja, to jest ta szansa. Musisz to strzelić. Tak jest, 6-0. Podwójny upgrade. Już będzie na pewno, bo to jest hat-trick mojego zawodnika, a tego meczu raczej nie przegram. Rzut karny? No nie, ja chciałem strzelić. Dobra, może z karnego strzelę. Mamy czerwoną kartkę dla Walkera i to będzie szansa na moją czwartą bramkę tego naszego bohatera. Zobaczmy. Środek bramki, jak zwykle pod poprzeczkę. Analog do góry, proszę pana, inaczej nie obronisz. 7-0, jego czwarta bramka. Ja biegnę, tak. Spróbuję ugrać drugiego hat-tricka w tym meczu. To będzie ciężkie. Zobaczcie, jak ładnie się rozpędza. Jest w polu karnym. Jeszcze zamarkowanie, lewa noga. Nie weszło, to powinna być bramka. Jest już w polu karnym. I tak, to jest jego piąta bramka w tym spotkaniu. Jeszcze jedna i będzie podwójny hat-trick. To byłoby piękne. Potrójny upgrade. Czegoś, czego jeszcze nie było w tej serii. No, zobaczmy, może teraz. W polu karnym już jest sam na sam praktycznie 9-0 i to jest szósta bramka mojego zawodnika w tym spotkaniu, o ile się nie mylę, więc będzie potrójny upgrade, coś niesamowitego, przeskoczymy aż o 3 overale w górę. Jeszcze mamy fajną sytuację z rzutu wolnego, 80. minuta i rzut wolny właśnie tuż przed polem karnym, zobaczmy, jak on to uderzy. Nie wiem, czy nie za mocno, oj niestety ciężko jest trafić takimi brązowymi zawodnikami z wolnego, no ale próbowałem. No jeszcze jedna bramka? Tak jest! To jest jego siódma bramka w tym spotkaniu. 10-0. <laughs> Co się koleś rozstrzelał. No dawaj, jeszcze jedną. Nie! Jak on to obronił? Byłaby już ósma bramka i brakłoby tylko jednej. Ale to zmarnowałem teraz.
Jest, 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 jest! Mamy następną bramkę. To jest ósma, jeszcze tylko jedna i będzie upgrade razy 4. To jest coś niesamowitego, jeśli mi się to uda, ale próbuję jak tylko mogę. Mój przeciwnik już się bawi. Ja daję tutaj full offensive i oczywiście biorę mojego zawodnika i jedziemy z tym. A i mamy koniec spotkania. Niestety nie udało się, strzeliłem tylko 8 bramek moim nowym bohaterem, ale mecz naprawdę fajny pod względem upgrade'ów. Oczywiście ten przeciwnik nie był wymagający do tego, bawił się, próbował już tam byle dograć ten mecz do końca, byle dostać coinsy. Zobaczmy jeszcze na podsumowanie, jak to wszystko się prezentuje w statystykach. Ansah 8 bramek, Kelly Evans jedna bramka, man of the match. Na miejscu Ansaha to bym się wkurzył. No i to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w kolejnym, gdzie zbuduję już skład pod mojego nowego bohatera, który będzie miał overall 60. Więc naprawdę mega fajna sprawa, że udało mi się awansować z 57 na 60. Jestem też w ósmej lidze, więc podsumujmy sobie to wszystko. Dwa hat-tricki dały dwa overale w górę, czyli 59. No i oczywiście mecz wygrany to overall plus 1 w górę, czyli 60. To jest tak dla potwierdzenia. Pod spodem pamiętajcie o tym, że macie ankietę do zagłosowania. Widzimy się kolejnym razem. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, aby być na bieżąco. Także jeśli ktoś jest nowy, kliknijcie subskrybuj pod spodem. Trzymajcie się, na razie i piona.